Buongiorno, moi kochani widzowie! Zaś na polu. Co tyn typ tu robi?
A no sieje, no.
Sieja tyn owies na kiszōnka. Ustawiōłech se 150 kilo na hektar. Posłuchołech znajōmego, kery w tyn sposōb mi doradził. No, ôbejrzymy, co z tego wyrośnie. Jak to gŏdajōm, fto sieje w błoto, tyn zbiyrŏ złoto, niy? A fto sieje w proch, tyn co? Tyn zbiyrŏ jajco. Może być. Chociaż tu chodzi ô to, żeby była masa zielōnŏ. Mōmy 16 sierpnia. Na weekend zapowiadajōm jakeś burze. Nawet jutro już. W poniedziałek niby jakiś deszcz. Ôbejrzymy. Gŏdajōm, nadzieja matkōm głupich. Ale wiadōmo, może genau sie udŏ. Troszka niy bardzo widać, kaj trza jechać, bo tyn znacznik w suchej ziymi jak znaczy, to słabo to widać, tak że jada trocha na oko. Niby gŏdajōm, na oko to starka umrzyła, no ale jakoś se trza radzić. To niy je do młōcynia, żeby to musiało być perfekt, to je ino do koszynia. Dobra. Siewniczek w dōł. I sypiymy. Dobra, spauzuja. No, tak żech spauzowoł, żech se to wyłōnczył. Niech żyje niezdarność. Niy wiym, co mie bydzie słychać w tym larmie, no ale niy poradza nic. Niy ma jak wybrać sie ô 5 wieczōr jeszcze sioć. To trza mieć niyrōwno pod sufitym. Szczególnie, że jeszcze nawet u cielōnt niy mōm wyciepanego gnoja. Standardowy zestaw. Siewnik, walec, brōny. Niewiela dŏwŏ tyn walec. Gludy sie niy chcōm rozwalić. Trudno.
Może by i to lepij wyglōndało, jakby fto zrobiōł dziyń po dniu, abo z rana zaoroł, a potym uprawiōł, no ale no nierealne, za dużo czasu to zajmuje, żeby jŏ sie wyrobiōł tak. A poza tym jŏ to jeszcze pooroł we wtorek, wrōć, w środa, we czwŏrtek było świynto i dzisiej piōntek, to z rana sobie ôgarnōłech zakupy i potym jechołech to uprawić, to zaś mi zajęło 4 godziny pōnad. No i teroz siew. Na szczynście dni sōm jeszcze w miarã długie, a jak sie dziyń skōńczy, to w chlywie se idzie światło ôświecić, niy? Także myślã, że to dzisiej ôgarnã na spokojnie. Kurzy sie niemiłosiernie. Ale myślã, że pōnad hektar już je zasiote. Trzi, sztyry, piyńć, szōstŏ maszyna, ôna mŏ chyba 2,70, jak sie niy mylã. Bo chyba 3 metrōw niy ma. Niy wiym. Nigdy niy wpadłem na pōmysł, żeby tyn siewnik mierzyć. Może ftoś by chcioł ôdkupić do muzeum. Sprzedōm abo zamiyniã sie na nowszy. No a teroz żech ôpuściōł ô jedno ôczko z łańcucha tyn znacznik i siōd to lepszy to znaczy, ale bardzij już ôpuścić niy idzie, bo już to potym je za fest i ôdciōngŏ go do zadku. Jŏ je richtig ciekawy, wiela ta kukurydza jeszcze na polu postoi. Bo dni sōm richtig policzōne. Widzã, że niykere to już majōm te, no niy wiym, jak sie to nazywŏ. Ta ôsłōna, co je na kolbie, już je suchŏ, a kolby już w dōł ôpadajōm. Także w tym roku kukurydza jakeś 2-3 tydnie krōcyj rośnie niż zawsze.
Tyż mi zauważyłem jedna rzecz, że pewnie bardzij widzã teroz tyn rowek po znaczniku, bo słōńce już sie zniżŏ i w tym rowku je trocha ciyń momentami. Mōm dzisiej już dość. Może sama robota niy je ciynżkŏ, ani wymagajōncŏ jakijś tam siły fizycznej, ale te ciepło dobijŏ. W tym mōmyncie to żech sie już stracił. Niy wiym, kaj mōm jechać. A, dobra, już wiym. Wy to pewnie nawet niy widzicie, ale mi sie to tak delikatnie rysuje, tyn znak po znaczniku. Jedyn minimalny, malutki plusik tego, że je sucho. Jak bydymy siekać kukurydzã, to niy bydzie błota. <laughs> Już bōł jedyn rok taki nawet, co siekołech w takim, no jakby to powiedzieć, co to może być? Taki kapuściaczek to bōł, no. Mżaweczka takŏ. Całŏ droga była tak że masakra, bo dobrze, że znajōmy mŏ zamatarka, to zamatarkōm mi to ôgarnōł, a reszta jŏ poprawiōł ryncznie i było. Na szczynście mōm sōmsiadōw takich, co sie niy czepiajōm szczegółōw i idzie se jakoś to ôgarnōńć. Kurde, pełnŏ kabina prochu. Na błotniku to sie już wydmy robiōm.
Warunki ekstremalne. Dzisiej jeno śniadanie jŏdłech, tak że teroz sie nażera tego prochu, to niy trza ôbiadu jeść. Na kery i tak niy mōm czasu, ani możliwości, żeby go zrobić. Chyba dzisiej bydzie pizza. Na ôdmiana ôd pewnego rapera. Niy wiym, czy znŏcie pizza ôd rapera, ale ôstatnio mi zasmakowała. Dobra. O, i dosypujemy. Tak wyglōndŏ mōj materiał siewny. Przepiykny to w tym roku urosnōł. Aż oko cieszy i na zapach je taki zajebisty. Wōniŏ elegancko. O. Jakieś ujęcie do miniaturki. Wszystko widać? Egal, coś tam widać. Dobra, później sie tam jeszcze coś ôdezwia. Jada sioć, bo kurde, noc mie zastanie. Sieje sie, sieje. Już niewiela zostało. Może 1/3, a może już nawet niy. Faktycznie mie dzisiej zastanie noc, ale co poradzić. Jedyn znacznik je do gōry, bo go niy używōm, bo jada na ôkryntka dookoła. Ścieżek tu niy ma. Pryskane to niy bydzie. Tak że moga se tak posioć, żeby mi to pasowało. Nawet jak mi jakiś klin na środku wyjdzie, to kōmpletnie to w niczym niy przeszkadzŏ. A kurzy sie niemiłosiernie. Mōm już dzisiej serdecznie dość. A jeszcze muchy sie złośliwe zrobiły i zaczły gryźć. A przeważnie to je tak, że jak muchy gryzōm, to bydzie na deszcz, niy? Jak mi tak gŏdajōm. Mucha, niy denerwuj mie. A tu zaś niy widać, kaj jechać. Na oko.
Tragedia. Dlatego zboża, kere bydōm siote później, to sie zaś ze znajōmym dogodōm. Żeby posieć porzōndnym sprzyntym, bo to cołkiym inaczyj wyglōndŏ. Nawet wiyncyj sypało niż rok tymu. Niy wiym, czy to była zasługa tego siewu, czy czego. Pojyńcia niy mōm. Na to wpływŏ tela czynnikōw, że ciynżko to wybadać. Ale grzeje przez ta szyba. Jak przijadã do dōm, to piyrsze co, to wpieprzã sie do zimnyj wody. A potym bydã jeszcze futrowoł 2,5 godziny. W nojgorszym przipadku to myślã, że do 10 wieczōr bydã gotowy. Czyli ile? 16 godzin, ale to tam niy ma źle. Może jutro zrobiã se lżejszy dziyń, se ta ôdpocznã. A w niedziela to już totalnŏ ôlywka, zajmujã sie ino bydłym, nic wiyncyj. No. Jeszcze trocha i normalnie padnã jak sznita na pōmazanõ strōna. A jak niy wiycie, co to je, to pewnie w kōmyntarzu jedyn z widzōw napisze, bo dziynki niymu to niy muszã tłumaczyć, bo wiym, że ôn to zrobi za mie. <laughs> I tak sie fajnie uzupełniōmy z wami, jŏ i wy, moi widzowie. Ach. Dobra, sypiã, jadã dalij. Coś sie tam ôdezwã jeszcze na sam kōniec. Do potym. No, posiote, jadã do dōm. Je 15 po 7 wieczōr. Mōj pociōng drogowy zepnyty. Niy wiym, czy to widać w całości. <laughs> Tam jeszcze walec na kōńcu, jakby ftoś niy widzioł. <laughs> A, tu jeszcze niy zawrziłech klapy. Jakeś resztki zostały, ale mysz tyż człowiek musi pożrać, niy? No.
Dzisiej bydzie dugi dziyń. Abo jeszcze tu ôpuszczã tyn siewnik, niych troszka z niego wyleci. Ale fajnie trzaskŏ, niy? Elegancko. Napieprzŏ jak te take klepatki w Wielki Piōntek chyba. Już teroz niy pamiyntōm. I rura! O. Siano pofutrować i wyciepać gnōj wszyskim bykōm. Trocha sie ôpłukać, bo źle sie czujã z tym syfym na sobie. Ale cōż poradzić. Dobra. Jadã do dōm. Walec za stodoła. Dwukołōwka z całym towarym do stodoły. Siewnik z traktorym pod szopa. Bydã se z tym robiōł porzōndek jutro. No, dobra. No to zaś. Nara. Trzimcie sie ramy.